Cześć, witam wszystkich na moim kanale Programyjemy. Ja nazywam się Tomek i to będzie już szósta lekcja nauki programowania Ruby on Rails. Co robiliśmy w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku stworzyliśmy już naszą pierwszą nową aplikację. Były to dwie st- strony internetowe, na których zostały umieszczone odnośniki do tych stron. Może pokażę Wam, jaki był efekt końcowy, na czym się zatrzymaliśmy, a zaraz powiemy, co będziemy dzisiaj robić. Także czekajcie, zaraz Was zaciekawię, zaraz Wam wytłumaczę. Na początku otwieramy sobie dwa okna terminala, tak jak zawsze rozpoczynając pracę z naszym Rubim. W pierwszym oknie wpisujemy polecenie, wpisujemy sobie polecenie wystartowania naszej aplikacji, wystartowania naszego serwera, Rails Server. Żeby tego dokonać, musimy wejść sobie w naszą aplikację. Startujemy serwer poleceniem Rails Server. Klikamy Enter. Chwilę czekamy. Serwer wystartował, minimalizujemy okno i następnie uruchamiamy sobie nasze narzędzie Sublime Text do edycji kodu. Tu, jak widzicie, po zamknięciu y, ostatnio y, naszego, nasze, naszego programu Sublime Text została za, zachowana struktura y, plików, struktury folderów, także nie musimy tego robić już na nowo, nie musimy otwierać, tak, folderu. Co będzie nam potrzebne? Potrzebne będą nam dwie strony internetowe. Na początku taką podstawową stroną będzie strona get bootstrap kropka com. Jest to strona, na której możemy sobie przeczytać, jakie, pooglądać, jakie komponenty tak, taki system zarządzania, C, C, taki system C S S, system styli, co to nam da tak naprawdę. Możemy sobie to oglądnąć, wyświetlić kod każdego, każdego stylu i na przykład wszędzie mamy tu przykłady, tak jak mamy przykład takiego rozwijanego menu, tak? Żeby tego dokonać, wklejamy ten kod do naszej aplikacji, ale wcześniej musimy sobie te, tego frameworka Bootstrap zainstalować i zrobić tak, żeby nasza aplikacja wiedziała, że, że ten framework, te, to, ten zarząd, te zarządzanie styli, te graficzne y, wszystkie możliwości, które tutaj widzimy, y, będzie, będzie aplikacja widzieć, tak?
Jak widzicie, jest to y, bardzo fajnie, wygląda to bardzo fajnie graficznie, tak? Dzięki temu nasza aplikacja, która wygląda obecnie tak, będzie wyglądała jeszcze lepiej. Jak, jak tego dokonać? Może otworzymy sobie dla porównania jeszcze raz naszą aplikację, żebyście mogli widzieć efekty, tak? Później Wam tutaj odświeżę widok i będziecie widzieć różnicę. Jak zainstalować tak, takiego frameworka Bootstrapa, to do tego będzie potrzebna nam strona gemów. Otwieramy sobie nową stronę, wpisujemy ruby gems kropka org. Ta strona y, będzie, y, tą stronę, z tej strony będziemy bardzo często korzystać, ponieważ jest to strona takich wtyczek, takich pluginów, y, które przyspieszą nam pracę. Przykładowo znajdą się tu pluginy takie jak Bootstrap, który zaraz będziemy instalować. Również będzie tutaj gem, będą gemy przykładowo zakładania nowego użytkownika, rejestracji tych użytkowników, czy na przykład logowania użytkownika. Znajduje się tu naprawdę bardzo dużo, jak, jak sami widzicie, bardzo dużo takich przydatnych wtyczek. Jak takie wtyczki się instaluje? Mianowicie musimy sobie edytować nasz plik gemów. O tym było w poprzednich odcinkach. Jest to plik gemfile, tak? Tutaj wszystkie gemy, które są aktualnie zainstalowane, znajdziemy ich ścieżki. Żeby dodać naszego bootstrapa, musimy sobie tutaj również takiego gema, taką ścieżkę, żeby Ruby on Rails mógł sobie ją pobrać, musimy sobie tutaj wpisać ścieżkę do, do tego plugina. Jak tego dokonać? Mianowicie szukamy tutaj e, takiego gema bootstrapa i on nazywa się bootstrap myślnik sass. Klikamy Enter. Jak widzicie, jest to pierwsza pozycja. Klikamy sobie i tutaj znajduje się, zawsze tutaj będziemy tą ścieżkę wklejać do pliku gemów, czyli do, do tego pliku, żeby nasz framework Ruby on Rails sobie po prostu tego gema mógł załadować, mógł go widzieć. Jak to robimy? Klikamy tutaj, kopiuj do schowka, skopiowano. Otwieramy sobie nasz plik gemów, prawy przycisk wklejamy, bądź kontrol V, zapisujemy sobie.
Uruchamiamy polecenie, które zawsze, którego zawsze trzeba, e, które zawsze trzeba wpisywać po instalacji nowego gemu. Jest to polecenie. Wejdziemy sobie najpierw do naszej aplikacji. Aplikacja. Jest to polecenie bundle install. Jak widzimy, pliki gemów zostały, zostały załadowane. Również ten nasz nowy gem również został wczytany. To możemy sobie na razie zminimalizować. No i co, co robimy dalej? Żeby, jako że nasza, nasz framework Bootstrap jest to taki system, taki system C S S, musimy stworzyć sobie plik C S S. Ten plik tworzymy sobie w folderze Assets, który znajduje się w folderze app naszej aplikacji i tutaj będą wszystkie pliki związane z, na przykład z, ze zdjęciami na naszej stronie, czyli wszystkie pliki zdjęć, które, które będziemy umieszczać również w przyszłych odcinkach na naszej stronie. Ale co, co, na czym się skupimy? Na stylach, tak? Czyli wchodzimy sobie w folder style sheet, tak? Tworzymy nowy plik, który nazwiemy sobie, który nazwiemy sobie bootstrap C S S i ważne, musimy dopisać końcówkę S C S S i zapisujemy plik. Jak widzicie, powstał nowy plik styli. W tym pliku musimy wpisać takie, takie dwa polecenia, dwie linijki. Mianowicie musimy zaimportować naszego bootstrapa. Wpisujemy import w cudzysłowie bootstrap myślnik sprocket rockets i na końcu kończymy średnikiem oraz importujemy sobie bootstrapa poleceniem import cudzysłów bootstrap. Tutaj musimy uważać na literówki, ponieważ aplikacja wyrzuci nam błąd.
I zakończamy średnikiem. Zapisujemy sobie nasz plik C S S. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest y, dodanie również skryptu JavaScript w folderze oraz w pliku JavaScript assets JavaScript aplikacja application J S i tutaj, gdzie, gdzie mamy inne polecenia, inne polecenia takiego skryptu, wpisujemy sobie następujące linijki. Tak. Widzicie też, że te polecenie wygląda podobnie do, do pozostałych w tym pliku. Wpisujemy sobie polecenie bootstrap myślnik sp rockets. Tutaj nie musimy dawać cudzysłowów, nie musimy dawać średnika. Kolejną linijką będzie polecenie require bootstrap. Zapisujemy sobie plik i zobaczymy, czy coś nam się zmieniło w naszej aplikacji. Jak widzicie, tu jest stara, stary widok aplikacji. Tutaj jest, zrobimy sobie, odświeżymy sobie stronę, zobaczymy, jak wygląda to na nowo. Oczywiście wyświetliła nam się informacja o błędzie. Z błędami będziemy się spotykać bardzo często, ponieważ programowanie polega na rozwiązywaniu tych błędów. Co tutaj zrobiliśmy? Jaki błąd? Musimy sobie zobaczyć, czy nie ma żadnej literówki. Jest literówka, daliśmy bootst, bootstrap. Nie, to jest ok. Musimy do tego dojść. Tak, musimy do tego dojść. Jak widzicie, dodaliśmy sobie w... Błąd polega na tym, że dodaliśmy sobie nie tutaj, nie w tym pliku aplikacji JavaScript, w którym mieliśmy, chociaż, chociaż nie, będzie dobrze. Musimy sobie jeszcze raz przestudiować.
Bootstrap. Zrobiliśmy bootstrap. Czyli tu jest błąd, tak? Prawdopodobnie, bo zaraz może być inny błąd, także tym się nie zrażajcie, na tym to wszystko polega. Tutaj w, in, tutaj w naszym pliku styli, gdzie importowaliśmy sobie styl. Zaraz sobie tam, tu już sobie wrócimy i zobaczymy. Aha, widzicie. Nazwa pliku już z przyzwyczajenia dałem nazwę jako bootstrap, natomiast ten plik C S S musi się nazywać bootstrap ply. Zmienimy sobie nazwę. Tak jak apply, tak? Bootstrap. Enter. Zapisz. I odświeżymy sobie naszą aplikację. Ok, wystąpił tutaj błąd. W czym tkwi błąd? W tym, że po wprowadzaniu zmian, po instalacji nowej wtyczki, zawsze najlepiej wystartować serwer jeszcze raz. Czyli yy, tak jakby nie odświeżył nam się widok naszej aplikacji po wprowadzonych zmianach pliku gemfile. Jak tego dokonać? Za każdym razem po instalacji wtyczki pamiętajcie, zatrzymujemy serwer kontrol C albo zamykamy na X. Uruchamiamy serwer, serwer jeszcze raz. Tak wygląda nasza strona. Wyglądała nasza strona. Po wprowadzeniu wtyczki Bootstrap strona będzie wyglądała, wygląda, strona wygląda tak. Jak widzicie, wygląd jest lepszy, graficznie również lepiej to wygląda. Spróbujemy sobie tą stronę zminimalizować, zmniejszyć rozmiar. Jak widzicie, nasza aplikacja jest już responsywna.
To na tyle. Do naszego takiego frameworka Bootstrap będziemy wracać. Na pewno będziemy z niego cały czas korzystać. Jesteśmy już, yy, jesteśmy już naprawdę bardzo daleko z naszą aplikacją. Zapraszam do następnego odcinka. Będziemy dalej upiększać graficznie naszą aplikację oraz również opowiemy sobie troszkę o plikach częściowych, czyli jak wcześniej w poprzednim odcinku robiliśmy sobie odnośniki na naszej stronie, wpisywaliśmy kod, wpisywaliśmy sobie kod w no, wpisywaliśmy sobie kod naszej aplikacji w widoku home tutaj, kod odnośników, no to porozmawiamy, jak zrobić, żeby nie pisać na każdej podstronie tego samego odnośnika. Ale o tym w następnym odcinku. Dzięki wielkie, zostańcie ze mną, subskrybujcie kanał, polubcie. Hej, dziękuję.